Bartek, za nami drugi mecz kontrolny w piątek. Remisujemy z LKS-em Goczałkowice Zdrój 3-3 i jak na gorąco podsumujesz to, co się działo na boisku?
Myślę, że dobry mecz, jeśli chodzi o zachowania w defensywie i o wysoki pressing. Uważam też, że przy piłce bardzo dobrze się utrzymywaliśmy, kreowaliśmy tę sytuację. Szkoda trochę tej skuteczności, bo wiele sytuacji mieliśmy, żeby je wykorzystać i ich nie wykorzystaliśmy. Ale myślę, że dobry prognostyk przed ligą i możemy być dobrej myśli.
No, w waszym przypadku ważny był ten czas reakcji, bo tracicie bramkę na 1-0 w szóstej minucie, wyrównujecie właściwie minutę później, więc też nie dawaliście sobie czasu na to, żeby rywal mógł się rozwinąć.
Tak, mamy założenia od trenera, że właśnie po strzelonej bądź po straconej bramce mamy wysoko wychodzić na przeciwnika, żeby nie dawać mu tego komfortu, żeby nie łapał tej pewności siebie przy piłce. Także myślę, że jest to dobra sytuacja, żeby właśnie zaskoczyć przeciwnika i strzelić właśnie tak jak my bramkę w tym meczu.
W drugiej połowie miałeś okazję grać na jednej stronie z Łukaszem Piszczkiem, więc to pewnie było taki fajny wyznacznik i ta poprzeczka była wysoko ustawiona.
No myślę, że tak. No. Legenda polskiej piłki, także na pewno fajnie sprawdzić się na tle takiego przeciwnika i na pewno fajne wydarzenie dla wszystkich chłopaków tutaj z Podbeskidzia i myślę też dla chłopaków z Goczałkowic, że mają możliwość grać z nim w jednej drużynie, także na pewno fajnie.
Super, dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.
Dzięki.